Już stało się tradycją, że Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej oraz Urząd Miasta we Włocławku zaprasza dzieci i młodzież do wzięcia udziału w plenerze malarskim, który organizowany jest pod hasłem Włocławek w malarstwie i rysunku. W tym roku mamy jubileuszowy plener, to jest trzydziesty, który organizujemy na placu Kopernika, a tematem jest Katedra Włocławska. Jak wiemy, Katedra Włocławska obchodzi w tym roku też swój jubileusz sześćsetlecie konsekracji. Imprezę tę patronuje ksiądz biskup Wiesław Alojzy Mering. Zadaniem uczestników jest wybranie fragmentu katedry, ale także wejście do wnętrza i wybranie sobie wybra- motywu, wybranie jego motywu. Technik, dzieci wybierają sobie sami technikę wykonania pracy. Po tym odbyciu się tego pleneru będzie jury oceniało pracę dla każdej grupy wiekowej, będzie brała pod uwagę zgodność z tematem i wyraz artystyczny prac. Ogłoszenie wyników nastąpi czwartego czerwca o godzinie jedenastej w Muzeum Etnograficznym przy ulicy Bulwary sześć.